Cześć, jest Magic by Filip. Niedawno na moim kanale wybiło 500 subskrypcji, za to Wam bardzo dziękuję. I dziś robię giveaway, tak jak ostatnio na 300 subskrypcji. A chwila. No. Koszulka Magic by Filip już doszła kilka tygodni, no myślę, że 3 tygodnie temu. Nie byłem w stanie nagrać filmu, byłem w Turcji, za co Was też bardzo przepraszam. Ale pod koniec filmu będę robił prezentację całej koszulki, więc no, czekajcie do końca filmu, a zaraz jeszcze opowiem o giveaway. No dobra, no i giveaway będzie, uwaga, na 30 zł do Empiku, dlatego że stwierdziłem, że dużo z Was nie interesuje się magią tak jak ja i po prostu nie będą Wam potrzebne jakieś rekwizyty magiczne, a za takie 30 zł do Empiku będziecie mogli kupić słodycze, nawet jakieś dwie ptary, bicycle, jeśli właśnie się tym interesujecie. Możecie kupić bon do PlayStation, bon do, no, do Google Play, do App Store, naprawdę dużo rzeczy możecie kupić, więc myślę, że taka forma giveawaya i taka forma właśnie rzeczy do wygrania będzie Wam się bardziej podobała. No i teraz jak wziąć udział w konkursie? Aby wziąć udział w konkursie, trzeba zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, polubić ten film i napisać w komentarzu gotowe. Jak to się wszystko zrobi, to już trzeba czekać, bo myślę, że za jakiś tydzień lub dwa wylosuję zwycięzcę tego konkursu. A myślę, że już niedługo na moim kanale będą znajdować się takie vlogi magiczne i ogólnie vlogi. Dlatego napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się taka forma vlogów typu będą takie ogólne vlogi, czyli będę relacjonował, co się działo w danym tygodniu, bo będę robił to co tydzień, ale przy okazji będę kupował jakieś rekwizyty magiczne i pokazywał Wam z nimi efekty, chodził po ulicy i robił magię uliczną. Tak jak mówiłem chyba w trzecim poprzednim odcinku, nie pamiętam, ale na pewno o tym mówiłem. Po prostu będą to takie vlogi magiczne, ale też vlogi. Więc napiszcie też w komentarzu, czy podoba Wam się taka forma vlogów. I myślę, że już w te wakacje będzie pierwszy taki vlog. No a teraz, jak już mówiłem na początku, prezentacja koszulki. Na przodzie napis Magic by Filip czerwony, tak jak to było na bluzie Magic by Filip, bo jak mówiłem, jeden z ulubionych kolorów jest czerwony. Na lewym rękawie jest pik, na prawym rękawie jest kier. I na tyle, uwaga, dla tych, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, dla tych, którzy nie obserwują mnie na Instagramie, nie wiedzą, bo było zdjęcie z tyłem tej koszulki i uwaga, tył koszulki jest taki.
No, znajduje się tam wszystkie kolory kart, czyli pik, trefl, kier i karo i jakieś dziwne czerwone kropeczki, ale myślę, że mi się na przykład, myślę, że fajna koszulka mi się na przykład bardzo podoba, dlatego napiszcie w komentarzu, czy Wam się podoba, więc napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście takie vlogi, jak już mówiłem, czy podoba Wam się koszulka, no i oczywiście gotowe, żeby wziąć udział w konkursie. Jak już też mówiłem wcześniej, wylosuję zwycięzcę za tydzień lub dwa. A teraz do następnego odcinka, cześć!